Informujemy, że stacja Koza TV Autopromocja zakończyła nadawanie na terenie Polski 27 czerwca 2025. Zostanie zastąpiona w SD przez kanał TV5, a w HD 1 lipca.
Czy wiesz, że w naszych domach produkujemy ponad 60 ton odpadów na sekundę?
Tylko w Polsce dzikie wysypiska zajmują w sumie powierzchnię małego miasta.
Wyrzucona do lasu plastikowa butelka rozkłada się kilkaset lat.
Dlatego sprzątajmy po sobie i innych. To nic trudnego zabrać z lasu śmieci, które znajdziemy na spacerze.
To ode mnie i od ciebie zależy, czy lasy przetrwają. Dlatego zadbajmy o nie wspólnie już dzisiaj.
Moje życie to porażka.
Za chwilę na TV5 Squid Game w wersji 4 minuty. Na TV5.
Moje życie to porażka. Zadłużyłem się na 2 miliony. Może nie powinienem był kupować najdroższy item w Robloxie, jaki istnieje. Jak ja się teraz odbiję od dna.
Siemaneczko, chcesz zagrać w Squid Games?
Okej.
Zapraszam do niepodejrzanego białego fana.